Piłka nożna jest naprawdę bardzo dynamicznym sportem i zmienia się z roku na rok. Piłkarze są coraz szybsi, silniejsi, gra się rozwija, jest naprawdę mega szybka. I my nadal nie mamy jasno ustalonych reguł tej gry. Jeżeli zaczynał się faul, czyli już był faulowany Lamine Yamal na takie pół metra przed polem karnym, no to jeżeli był faulowany w tym momencie, no to należał nam się rzut wolny. Ale niektórzy sędziowie twierdzą, że w polu karnym doszło do upadku zawodnika i należał się Barcelonie rzut karny, więc ja, który mam do czynienia z tym sportem całe moje życie, nadal nie wiem, jaka jest poprawna decyzja, ponieważ jeden rabin powie tak, a drugi rabin powie tak. Także w piłce nożnej, dopóki nie będzie jasnych reguł, jak w tą grę się w ogóle gra, cały czas będziemy mieli do czynienia z tego typu dyskusjami. La Masia Vibes, czyli co piszczy w trawie na Camp Nou.